Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w świecie anomalii. Dzisiaj witam się z Wami z podłogi, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie takim trochę formatem eksperymentalnym, bo chciałam Wam opowiedzieć o poprzednim roku, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale w międzyczasie pomyślałam, że złożę Lego Ficus Bonsai w tej różowej wersji, bo można mieć dwa warianty liści. I właśnie w międzyczasie opowiem Wam o tym, jak może zmienił mnie poprzedni rok, e, i trochę go z Wami podsumuję. Więc tak, mm, taki jest plan. E, nie wiem, jak będzie wyglądało mój poziom skupienia się, kiedy będę musiała składać to i mówić, ale to się okaże. E, więc tak, na początku chciałabym na pewno rozpakować z Wami ten zestaw, mm, bo jeszcze tego nie zrobiłam. Dobra, jest to dość śmieszne, bo nagrywam się dwoma kamerami jednocześnie, ale chciałam Wam pokazać dwóch perspektyw, więc tak, otwieramy. Yy, Okej, i w środku wygląda, wygląda to tak. Więc widzę, że paczek jest pięć. Yy, dobra. I to tylko takie, takie linki, one chyba będą wokół pnia. I instrukcja. Więc dobra, zobaczymy. Czyli zacznijmy od przeczytania instrukcji, I guess. O, wiecie co? Zawsze te były pomarańczowe, a teraz są niebieskie. Ciekawie. Dobra, więc zaczynając, e, opowieść o dwa tysiące dwudziestym trzecim, <sighs> to był dla mnie osobiście dość dziwny rok, bo z jednej strony przyniósł mi dużo dobrych, ale też dużo złych doświadczeń. Był dla mnie bardzo ciężki psychicznie, szczególnie ta pierwsza połowa. E, I to, co myślę, że mi najbardziej pomogło w tym okresie, no to jest terapia. Terapia, myślę, że o tym warto mówić dosyć głośno, chociaż myślę, że też mówi się coraz głośniej. Mm, no to, to jest po prostu taka kwestia, żeby nie zaniedbywać swojego zdrowia psychicznego. I nawet jeśli czujecie, że, em, nie do końca wam jest to potrzebne, to myślę, że terapia jest warta przynajmniej takiego zastanowienia się. Em, przynajmniej z tego względu, że wiecie, teraz na przykład pewne rzeczy mogą wam się wydawać dość, y, zbędne, ale w przyszłości one się mogą nawarstwić, albo pewne rzeczy, z którymi nawet nie wiedzieliście, że, że może to być problem, mm, a właśnie mogą wam jakoś tak w drugim tle prze-, przeszkadzać, no to właśnie bardzo dużo takich rzeczy na terapii wychodzi. I dlatego też myślę, że może być ona naprawdę bardzo przydatna. Y, I też rozumiem, że nie zawsze no, są możliwości finansowe. Wiem, że jest taka, mm, fundacja, jak znajdę, to Wam wkleję link w opisie, która, y, umożliwia, y, spotkania online z terapeutami i pokrywa część, y, część wydatków, także chyba pięćdziesiąt do pięćdziesięciu złotych się płaci, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, ale wkleję Wam link, jeśli znajdę. Co mi przyniósł ten rok, to jest taka Duża, duże poczucie świadomości ym, mnie i moich uczuć. No ja też jestem taką osobą wysoko wrażliwą, że bardzo skrajnie przeżywam bardzo wiele rzeczy. Naprawdę jakaś taka najmniejsza zmiana może mnie bardzo mocno wytrącić z równowagi. No i trochę nauczyłam się z tym radzić, za co jestem temu rokowi bardzo wdzięczna. To znaczy nadal mam pewne problemy i, i nie zawsze ja i moje emocje idziemy ze sobą w parze. Natomiast czuję, że, że jestem, jestem bliżej tego celu niż byłam na początku tego roku. Wydaje mi się, że też ogólnie nabrałam takiej większej świadomości tego, kim jestem i kim być może chcę być. No i też za to jestem wdzięczna. Więc to z takich większych rzeczy. Właśnie myślę, że, że to, co zrozumiałam w tym roku, jest fakt, że warto... Słuchajcie, przepraszam, że przerwę. Teraz będziemy składać doniczkę. Warto wgłębiać się w siebie i właśnie w takie, nie wiem, być może poczucie własnej toż- tożsamości, no bo to jest mimo wszystko coś, co nas buduje. Też osobiście ja mam bardzo mocny lęk yy, przed, nie wiem, nie wiem, czy konfrontacja to nie jest zbyt mocne słowo, bo generalnie mam na myśli wszystkie tak naprawdę interakcje z ludźmi, bo moje poczucie właśnie tej tożsamości jest na tyle niskie, że, że boję się, że łatwo to zgubię, będąc w jakiejś relacji, w jakiejś grupie, yy, albo po prostu z inną osobą. No i też myślę, że ta świadomość pozwala mi trochę nad tym pracować i powiem Wam, że naprawdę jestem z siebie dumna, bo przez ten rok mm, naprawdę zrobiłam, myślę, dość spory progres w relacjach z ludźmi. Przede wszystkim taka jedna relacja, którą przeszłam przez osiem miesięcy tego roku, zaczęła się jakoś w marcu, w lutym i skończyła w tym miesiącu. I tak jak, no, jest mi z jednej strony, wiecie, no, zwyczajnie szkoda, że, że nie jest to relacja, która przetrwała, tak widzę, jak ona dużo mnie nauczyła i jestem za to bardzo wdzięczna. To była chyba pierwsza taka zdrowa relacja, w której byłam, bo właściwie przez całe życie trafiałam na, na dosyć szkodliwe osoby. Yy, I przez to mam wrażenie, że przestałam się tak obawiać interakcji z ludźmi i stało się to dla mnie, w sensie może nie łatwiejsze, ale przynajmniej wiecie, zaczęłam próbować. I, i to jest super. Zaczęłam rozmawiać z osobami z mojej klasy, nie ze wszystkimi i nie jakoś wyjątkowo bardzo, natomiast też jakby umówmy się, w większości i tak siedzę i słucham muzyki, natomiast widzę, że otwieram się na ludzi i to jest dla mnie naprawdę fajnym krokiem. Yy, Bo czuję, że w jakiś sposób mnie to otwiera na świat i ja, tak jak ja nigdy nie będę jakąś wyjątkowo towarzyską osobą, to jednak też doceniam to, co w nasze życie mogą wnieść inne osoby. No i nie chcę się na to zamykać, więc czu-, cieszę się, że to zrozumiałam w tym roku. Więc tak, to na pewno zapamiętam z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Okej, em, doniczka jest gotowa. Ogólnie spoko, fajnie. Więc teraz otworzymy drugie opakowanie. E, I tak. I chciałam, tak jak powiedziałam wcześniej, pogadać z wami trochę o książkach, tak głównie podsumowując, bo raczej niespecjalnie chcę wchodzić w szczegóły, bo książek przeczytałam generalnie sto dwadzieścia jeden. Może wam gdzieś z boku napiszę, w sensie pokażę moje podsumowanie na Goodreads, bo to w sumie pokazuje, jakie konkretnie książki czytałam, która była najkrótsza, która najdłuższa, jak kogoś z was to ciekawi. Natomiast tak w skrócie, tak jak czytałam i słuchałam dość sporo, no bo jednak sto dwadzieścia jeden książek, no to jest ta jedna książka na trzy dni, tak mi się wydaje, no coś koło tego. Yy, więc to jest dość sporo, takie tempo miałam dzięki audiobookom. Sz-, więcej, e, słuchałam w audiobooku, natomiast, e, też jednak bardzo lubię czytać, w sensie samą czynność czytania w papierze, więc tego też nie zaniedbywałam, natomiast no powiedzmy, że nie zawsze ma się czas, żeby usiąść i poczytać coś powiedzmy godzinę, natomiast te audiobooki pozwalają gdzieś tam w drodze sobie zawsze coś tam dokończyć, dosłuchać, więc są bardzo praktyczne, y, i bardzo <laughs> zwiększają te statystyki. I ja akurat dla statystyk nie czytam, natomiast też nie chcę, żebyście sobie wyobrażali, że po prostu ś-, mam czas, żeby siedzieć pięć godzin dziennie i czytać tyle książek w papierze, no bo tak zwyczajnie nie jest. Y, i, i nie chcę tworzyć takiej narracji, jakby tak było. I tak jak właśnie przeczytałam dość sporo, no to większość z książek, które czytałam, były dosyć średnie. W sensie żadna nie zapadła mi jakoś wyjątkowo w pamięć. Niewiele książek było też jakichś wyjątkowo złych. Natomiast jeśli chodzi o jakieś książki dobre, no to też nie było ich jakoś specjalnie dużo. Em, z takich właśnie książek, które najbardziej mi zapadły w pamięć, no to jedna z pierwszych książek, które przeczytałam, albo właściwie przesłuchałam w audiobooku w tym roku, y, i no, jest to jeden z moich faworytów życiowych, to jest Gambit Królowej. Gambit Królowej, który możecie kojarzyć z ekranizacji. Em, I powiem wam szczerze, że książka podobała mi się bardziej niż serial, natomiast serial też nie był jakiś zły. Bardzo, nie wiem, ta historia do mnie przemówiła. Zainspirowała mnie też do nauki szachów i tak jak ta nauka szachów jak na razie mi za bardzo nie idzie, to jednak mam w głowie, żeby w przyszłym roku do tego wrócić, bo jest to coś niezwykłego i ta książka wspaniale to przedstawia, więc tak, myślę, że nawet jeśli szachy was nie interesują, to możecie sobie sprawdzić. W sensie, jak macie na przykład w audiobooku, to serio nic nie tracicie, a możecie co najwyżej zyskać, bo jest to książka napisana też tak przystępnie, że, że nie trzeba mieć jakiejś wyjątkowo dużej wiedzy na temat szachów, przynajmniej tak w moim odczuciu.
Więc bardzo Wam polecam, naprawdę. Kolejna z książek, które bardzo do mnie przemówiły w tym roku, to Heartstopper. Z Heartstopperem generalnie mam tak, że y, czytałam to już o wiele wcześniej. Ja to czytam generalnie po angielsku, bo to polskie tłumaczenie jakoś tak mnie nie do końca przekonuje. I ja to czytałam na początku w takiej aplikacji Tapas. Ona jest generalnie za darmo i możecie tam czytać Heartstoppera za darmo, legalnie, bo jest to zamieszczane przez autorkę. No i właśnie w oryginale. Więc czytałam to w tej aplikacji naprawdę wielokrotnie, natomiast nigdy sobie tego nie zaznaczałam jako przeczytaną książkę, no bo nie wiedziałam, co się kończy gdzie i w ogóle. Natomiast w tym roku zamówiłam sobie na Vinted wszystkie tomy Heartstoppera w oryginale właśnie i przeczytałam je po raz pierwszy w papierze. I było to dla mnie bardzo ważne <laughs> doświadczenie, no bo tak jak Heartstopper nie jest jakimś dziełem sztuki, ani nie wiadomo czym, to jednak mi przynosi naprawdę dużo komfortu. I też nie ma jakiejś takiej postaci, z którą bym się utożsamiała tak w stu procentach, natomiast jakieś elementy każdej z nich dużo, mam wrażenie, wnoszą do mojego życia. No i generalnie ta historia jest mega słodka, chociaż też nie pozbawiona takich gorzkich momentów. No dzięki czemu moim zdaniem jest naprawdę warta poznania. I powiem Wam, że to lego mi się bardzo fajnie składa. Bardzo proste jest w sumie i takie przyjemne. I tak, to myślę tyle o Heartstopperze. O nim Wam opowiadałam już, myślę, przynajmniej raz w pierwszym filmie na tym kanale. I tak, nadal utrzymuję moją opinię, że jest to seria wyjątkowa, przynajmniej dla mnie. I jedna jeszcze z książek, które bardzo mi się podobały w tym roku, to Dom Sióstr Marnotrawnych. Jeśli o tą książkę chodzi, to ona moim zdaniem nie jest obiektywnie jakoś wyjątkowo dobra. W sensie, moim zdaniem jest fajna do czytania, natomiast nie, nie zmieni życia nikogo, tak mi się raczej przynajmniej wydaje. Natomiast nie znam do końca powodu, dlaczego akurat do mnie tak bardzo ona trafiła, żeby ją zaliczyć do swoich ulubionych książek. Nie wiem, <laughs> nie ma ku temu jakichś takich racjonalnych ym, przesłanek, natomiast no, czytało mi się to wspaniale. Wyciągnęła mnie ta książka z zastoju czytelniczego i coś ze mną takiego zrobiła. Przede wszystkim ten klimat, tak mocno on do mnie przemówił, że no postanowiłam ym, ją bardzo wysoko ocenić i nie żałuję tak naprawdę. Mm, tak jak myślę, że musicie się nastawić na to, że nie będzie to jakaś książka, w której poznacie prawdy objawione, to myślę, że, że, że jest to naprawdę świetna rozrywka i niezwykle klimatyczna lektura, więc jest moim zdaniem godna polecenia. I ostatnia książka, którą skończyłam wczoraj albo przedwczoraj i no była genialna, to Ostatnia pieśń oblubienicy kwiatów.
I ta książka zachwyciła mnie przede wszystkim swoim baśniowym klimatem yy, i językiem. To moim zdaniem było absolutnie niesamowite. Sama ta książka stanowi taką swoistą mm, dekonstrukcję baśni yy, i jest to coś, co czytałam pierwszy raz w życiu, coś tego typu i nie wiem, czy nie ostatni. Yy, I, i po prostu sama ta forma tak bardzo mnie zachwyciła, że, że też yy, no, będę pamiętać o tej książce. Bo wydaje mi się, że tak jak sama historia nie jest jakoś wyjątkowo, no właśnie wyjątkowa, yy, to, to sam, sama jej otoczka yy, no, tworzy coś niezwykłego. Więc też myślę, że jest to książka warta zwrócenia uwagi. A jeśli chodzi o najgorsze książki, to tak może szybko. Yy, mam w głowie dwie. Jedna z nich, chyba Wam o niej mówiłam yy, w podsumowaniu wakacji, to yy, po drugiej, Dom po drugiej stronie jeziora Riley Sagera. No okropna była ta książka, nie chcę nawet do niej wracać, ale po prostu zakończenie było absurdalne. Yy, I ogólnie przez fabułę też mi się nie szło jakoś wyjątkowo przyjemnie, więc nawet jeśli lubicie tego autora, bo on nie tworzy jakichś wybitnych książek, natomiast ja się przy nich dobrze bawię, zazwyczaj. Tak myślę, że to można sobie na spokojnie odpuścić. Na przykład najnowsza książka tego autora, czyli Tylko ona została, jest moim zdaniem o wiele fajniejsza, jeśli właśnie chcecie literaturę tego typu. I, i kolejna książka, która mi się absolutnie nie podobała, to Muchomory w cukrze. Nie bijcie. Jakby, jeśli wam się ta książka podobała, to, to ja jak najbardziej szanuję waszą opinię, ale nie rozumiem jej. To znaczy, ja zwyczajnie uważam, że ta książka nie została dobrze skonstruowana. Bohaterowie byli płascy i jeśli chodzi o samą fabułę, to ja mam wrażenie, że ym, jakby przez cały czas nic się nie dzieje i no te ostatnie kilkadziesiąt stron dzieje się bardzo dużo. Natomiast ja tego napięcia po prostu zwyczajnie nie wyczułam. Nie, nie czułam, że było to napięcie. E, po prostu jedyne, co to napięcie mogło powodować, to ta bezczynność, która była monotonna i nudna do czytania, przynajmniej dla mnie. I to zakończenie też było takie dosyć absurdalne dla mnie. W sensie, nie wiem, mnie jakoś ono specjalnie nie przekonało. E, więc jeśli wam się to podobało, to spoko. Jakby, wiecie, nie bierzcie tego jakoś ofensywnie, natomiast, no tak ja, ja tak jak mówię, nie jestem fanką. Okej, to chyba będzie nasze drzewo. E, I jeśli chodzi jeszcze o te muchomory w cukrze, no to mam wrażenie, że ten klimat duszny, lepki, on był dosłownie budowany na kilku przymiotnikach. Bohaterowie, tak jak właśnie już wspomniałam wcześniej, też nie mieli za bardzo osobowości według mnie. I nie wiem, jakoś ta książka, no nie myślę o niej, ale jak już o niej myślę, to wzbudza we mnie irytację. Jakby ja, jeśli wy lubicie tą książkę, to możecie powiedzieć, co was w niej yy, rozkochało, no bo ja bardzo chętnie wysłucham waszej opinii, natomiast po prostu ja nie mogę wychwycić tych elementów, które by sprawiły, że, że to rzeczywiście było fajne. Jedyne co to y, marketing absolutnie genialny. To ile się o tej książce mówiło jeszcze przed premierą, no to to jest po prostu niesamowite. Moim zdaniem ogromny sukces i za to też gratulacje dla autorki i wydawnictwa. Natomiast myślę, że też w moim przypadku y, to wykreowało jakieś takie y, bardzo duże oczekiwania, które nie zostały zaspokojone. Natomiast y, gdyby tych oczekiwań nie było, to i tak bym się rozczarowała. Więc tak, to są takie dwie książki, które no mi się nie podobały. Życzę mi i Wam, żebyście trafili na same najlepsze książki w tym roku przyszłym. Yy, a ja chyba dokończę tą torebkę i przyjdę znowu z kolejnym segmentem mojej wypowiedzi. Dobra, mam złożony kolejny kawałek. Jeśli to ma być dokładnie tak jak według instrukcji, to <laughs> raczej nie wyjdzie. Ale ja to generalnie, tak jak lubię Lego, to nie jestem jakimś mistrzem składania go. E, ale no cóż, mm, dobra, teraz widzę, że muszę to włożyć do tej donicy. Na razie wygląda to tak. E, I będziemy otwierać trzecią torebkę. O, ona jest mała. To, o, to chyba tylko się żwirek nasypuje, ale fajnie. I tak, <laughs> w międzyczasie chciałam Wam opowiedzieć o mm, kolejnym punkcie uprzedniego roku, o którym mam, na, mam wrażenie, mimo wszystko nie mówiło się tak dużo, takie... Y, jak powinno się mówić. A mianowicie jest to Wisława Szymborska, której setna rocznica narodzin wypadała w tym roku. No i tak jak przynajmniej w moim odczuciu mimo wszystko gdzieś tam ją było widać, między innymi w Krakowie powstał taki przepiękny park właśnie inspirowany Wisławą Szymborską. No to myślę, że tak, żeby pożegnać ten rok, warto sobie tą osobę przypomnieć. No ja osobiście jestem dość mocno, myślę, związana z jej twórczością. Czytałam jej biografię autorstwa Michała Rusinka, który był jej sekretarzem, no i bardzo długo się znali i bardzo do mnie trafia jej osoba. Naprawdę to, jak ona była skromna i jak inteligentna jednocześnie, i jak bystra i spostrzegawcza, to mi się to po prostu nie mieści w głowie. Myślę, że jej literatura jest czymś bardzo wartym zapoznania. Jeśli chodzi jeszcze o, o takie książki związane z nią, które bardzo polecam, to jest to na pewno Szalik. To jest też książka Michała Rusinka, e, tylko w takiej wersji dla dzieci. No ja tak jak czytałam tą biografię, no to to jest tak naprawdę streszczenie biografii, e, ale myślę, że świetne dla młodszych czytelników, bo jest wydane przepięknie. Czyta się to bardzo szybko i przybliża właśnie postać Wisławy Szymborskiej. No i jest absolutnie wspaniałe, więc myślę, że fajnie się zapoznać.
E, I jeszcze, tak w ramach ciekawostki, e, dwukropek to jest no, jeden ze zbiorów właśnie poezji Szymborskiej. E, to jest akurat takie piękne wydanie, bo jest tam w środku no zarówno tak jak właśnie wiersze, to jest też to, e, to są też rękopisy mm, autorki i to jest absolutnie super, więc też jeśli jesteście fanami takich ładnych wydań, no to dwukropek też jest naprawdę fajny, <laughs> zarówno treść, jak i wydanie. Mm, no i co? I y, myślę, że jeśli postać Wisławy Szymborskiej jest Wam obca, no to myślę, że w ramach pożegnania się z tym dwa tysiące dwudziestym trzecim warto ją sobie przybliżyć, bo jest naprawdę, naprawdę interesująca e, i przynajmniej dla mnie bardzo inspirująca. Więc tak, to chyba wszystko. I już sprawdzam. Teraz musimy otworzyć sobie piątą torebkę i w niej będą te różowe liście. I jeśli, jeszcze, tak kończąc, yy, chciałam z Wami pogadać o dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli o roku, który właśnie nadszedł. Nie wiem jak Wy, ja kompletnie jakoś tego rozgraniczenia nie wyczułam w tym roku. Tak jak rzeczywiście mam wrażenie, że w poprzednich latach mimo wszystko czułam, że, że jest to jakiś taki nowy początek, to teraz, teraz bardziej jakoś konkretne dni i to, że, że wiecie, każdego dnia wstaję, to bardziej postrzegam jako nowy początek niż właśnie to, że raz na trzysta sześćdziesiąt pięć dni się zmienia jaka, jakaś tam cyferka. Mm, <laughs> więc takie jest moje aktualne podejście do tego nowego roku. Natomiast jednocześnie jest to, myślę, fajna okazja, żeby trochę się wgłębić w siebie i to, kim się chce być, co jest dosyć cenne, a co na co dzień może nam trochę umykać. Ym, więc tak. Aktualny problem jest taki, że staram się nagrywać to, co robię telefonem i wychodzi tak dwa na dziesięć bym powiedziała, ale mam nadzieję, że uda mi się to jakoś zmontować, ym, żebyście też mniej więcej widzieli, co ja tu robię. Yy, I tak, jeśli chodzi o moje cele noworoczne, no to przede wszystkim chciałabym postawić na rozwój yy, i rzeczywiście na to, żeby czuć, że mm, mam, mam coś do powiedzenia w każdym temacie, żeby pracować nad, tą, nad tym byciem otwartym. To jest dla mnie takie najważniejsze. Chciałabym na pewno, tak jak wspominałam wcześniej, wrócić do szachów i ogólnie, mm, wiecie, zamiast scrollować tego TikToka czy coś, to rzeczywiście robić coś, co jest ciekawe, żeby pamiętać każdy dzień, a nie ten rok jako jakąś taką zwartą masę. Tylko rzeczywiście móc się, wiecie, wrócić do jakichś dni i nie mieć tak, że o, wtedy scrollowałam TikToka, o, a tutaj scrollowałam TikToka i leżałam. Tylko żeby rzeczywiście się działo w miarę możliwości coś ciekawego. E, więc tak, to bym chciała osiągnąć. Na pewno chciałabym popracować nad systematycznością. U mnie z tą systematycznością jest bardzo ciężko. Natomiast no, e, jest to coś, zarówno nagrywanie, jak i e, wstawianie zdjęć na Instagrama i recenzji. No jest to coś, co lubię zwyczajnie robić i czego mi brakuje, kiedy nie mam do tego dostępu, co już wiem, bo miałam w tym roku taką sytuację, że zmieniałam telefon i się nie mogłam zalogować do tych kont, no i bardzo mi tego brakowało.
W sensie, wiecie, właśnie nie specjalnie samych rolek czy czegoś, ale, ale samego odzywania się do Was. Na pewno chciałabym też popracować nad, nie wiem, pewnością siebie, tak. Pewność siebie to jest taki punkt, który jest dla mnie bardzo ważny, bo ja w tym momencie nie jestem w ogóle pewna siebie. No i mogę Wam to powiedzieć zupełnie szczerze. No i fajnie by też było popracować nad zdrowym trybem życia, natomiast nie jest to mój priorytet. W sensie, jeśli chodzi o mnie, no to nie jest jakoś tragicznie, bo ja bardzo na przykład lubię chodzić i dużo spaceruję, wracam pie- na piechotę ze szkoły i tak dalej. Um, jedyne, co to, nad czym można popracować, to dieta. Natomiast też, wiecie, ciężko zmienić swoje życie tak od razu, więc myślę, że, że stopniowo, stopniowo można to wcielać. E, chciałabym też na pewno wstawać wcześniej, to by było naprawdę super. E, Jezu, bo ja to w ogóle źle składam, jak zawsze. E, na przykład tak koło piątej, szóstej codziennie wstawać, bo po prostu strasznie się dzień rozmywa, jak nie wiem, jak macie na dziewiątą do szkoły i wstajecie o ósmej i macie pół godziny, żeby się ogarnąć, w sensie ja tak robię <laughs> i nie jest jakoś fajnie. A, a pamiętam, że jak wstawałam na początku roku i rzeczywiście miałam motywację, na początku roku szkolnego, e, miałam motywację, żeby wstawać tak piąta, szósta, no to nie dość, że byłam taka bardziej rozbudzona i żywa, to jeszcze miałam takie poczucie, że mam czas na wszystko. To znaczy, myślę, że nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak właśnie takie wstawanie na szybko i ogarnienie się na szybko i spędzenie właśnie takiego stresującego ranka wpływa na cały nasz dzień. Bo właśnie ten stres, że nie zdążymy i wszystko, tak się potem odbija i nie wiem. A jak sobie wstaniecie właśnie te pół godziny wcześniej, zjecie śniadanie, wypijecie sobie herbatę, to jakoś tak od razu mam wrażenie, przynajmniej w moim przypadku to tak działa, że jest takie fajniejsze nastawienie do całego dnia. Um, I że go zaczynacie z taką dobrą energią. Więc to jest coś, co mam Wam do polecenia i co sama chciałabym tak bardziej regularnie wcielić. No i tak, z grubsza myślę, że, że to wszystkie cele, które mam w tym roku. Dobra, generalnie to, co właśnie robię, to dodaję takie liście, które wyglądają jak żaby. I tak, teraz to kończę to robić i do Was wrócę chyba z pożegnaniem, bo wydaje mi się, że to wszystko mniej więcej, co miałam do przekazania. Dobra, i tak szybko kończąc ten film, udało mi się dokończyć fikusa. Wygląda tak. Powiem Wam, że ten, e, ten mm, proces dodawania tych liści, tych ozdób na te liście był najbardziej żmudny, ale jestem zadowolona z tego, jak to wygląda, więc zaraz go gdzieś sobie postawię. I na ten film to już wszystko. Mam nadzieję, że dało się to oglądać. Mam mieszane odczucia, ale raczej jeśli to widzicie, to znaczy, że wyszło w miarę okej. Więc tak, dajcie znać w komentarzach, czy fajnie Wam się oglądało coś takiego. Jak Wy mm, widzicie nowy rok i ten poprzedni. No i co? I życzę Wam miłego dnia, miłej nocy albo cokolwiek i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!